Siemanko, z tej strony pan Waldus, a ze mną jest zgredek.
Cześć, jestem Zgredek.
Dobra. Dzisiaj pokażemy wam spawna, znaczy, co to są?
Ekspiarkę.
Ekspiarki, no. Dwie ekspiarki. Dobra, to najpierw wchodzimy do drugiej, to jest trochę dalej.
Tak, tu jest ta druga.
Tu jest...
Obudowana ładnie. Oczywiście to są blazy, które się spawnują. Tutaj jest spawner. I żeby one nie wyleciały nam za daleko, to po prostu jest zabudowane. O, się akurat zrespiły 3.
Dokładnie. O.
I level idzie dosyć szybko. Właśnie pół levela mi przyszło.
Dokładnie, szybciutko leci level.
Chyba sobie... Walduś, chyba sobie nie wypiłeś Fire Resista.
Oj, już nie mam, dobra.
Masz tutaj ode mnie, z tyłu, proszę.
O, dobra. Ale mi jeden level, więc już nie będę pił nawet, tylko na wszelki wypadek.
No. Tak, na wszelki wypadek, jakbyś chciał sobie popływać w lawie, nie?
No, dobra. No właśnie. <laughs> Okej, no to jedziemy teraz do pierwszego.
To jest tam w lewo.
Tu w lewo, ops.
O, tam ghost coś strzela.
O, sporo, czekaj, to mi zostawię.
Uważaj, bo spadniesz na dół.
Dobra. Może wypadnie coś.
O, jest, mamy główkę.
Jest, jest główka.
I z tyłu, uważaj.
Ło, pomocy.
Dobra, już ci pomogłem. Ej, ty masz główkę? Dasz mi tą główkę, bo ja będę zbierał.
Tak, mam, masz.
Rzuć mi.
Jest jedna główka, super.
Dobrze.
Dobra.
Dobra, to teraz idziemy do tego drugiego spawna.
Teraz idziemy do drugiego spawna.
Teoretycznie w niczym się nie różni.
Też niczym.
Jest tak samo zabudowana. Troszeczkę ma wyższy sufit. No i tak samo. O, tutaj ktoś zostawił te pałeczki.
Pałeczki zostały.
No i teoretycznie niewiele się różni.
No, taka. Zwykła.
No. No i jest tutaj zbudowany most, który łączy spawna. O!
Dobra. Tutaj trzeba nabić tylko 30 i spadamy do świata.
Spoko.
Hops.
Ja mam 29,5 w tym momencie.
Ja też.
To co? To ty sobie tutaj zostań exp na tej, a ja na tamtej sobie expię.
Dobra. Dobra, na razie się rozdzielamy. To szybciutko <clears throat> nabijemy.
A tutaj akurat znalazłem 3 blazy, to ładnie. Może mi wystarczy.
No. Fajnie, że główka wypadła, jeszcze 3 główki.
Tak.
I będzie git.
I jeszcze dwie główki i będziemy Witchera.
No, dwie. Mhm.
Dobra. Ja już mam 30, nabiłem sobie właśnie. Poczekam na siebie.
Okej.
Zgaś to tutaj, bo przy zmianie natężenia światła to się... O, z tyłu. To się często spawnują blazy, więc to jest przydatne.
No. No właśnie. Dobra, i jest, dobra. Mamy 30.
Dobrze, no to idziemy. I tutaj mamy taki mostek zbudowany, żeby szybko się przedostać do portalu.
Taki mostek piękny. No, profesjonalny. O.
Biegnij za mną, panie Waldusiu.
Dobra, już biegnę.
Teraz enchantujemy sobie.
Tak, ja sobie chyba zenchantuję mój hełm diamentowy, bo to jest jedyna rzecz, której jeszcze nie mam zenchantowanej.
No ja muszę mieczyk sobie jakoś. Bo tutaj mam tylko...
Chyba że łuk, bo mam już 7 łuków zenchantowanych i chcę mieć bardzo infinity, ale mi nie chce wypaść.
Aha. No właśnie. No. Bywa.
Jesteś za mną?
<laughs> Tak, tak.
Jesteś za mną? To zepchnę tego. Zepchnijmy go do lawy. Aha, spadł. Dobra, jedziemy dalej.
Żał. <laughs> Okej, spoko.
O, tutaj wybuchy były.
No. Taki typek nam rozwalił wszystko. <laughs>
Dobra. Dobrze. To tam jest takie wyjście na górze.
No tak, tutaj mam taki skrót. <clears throat> Dobra.
To ja ci rzucę coś pod nogi, żebyś mógł to... Tyk, tyk. Skaczemy tyłem, biegamy tyłem.
No. Okej. Czyli daleko.
Nie, już jesteśmy. Tutaj są schodki.
Już prawie. Okej.
Denerwujące, ale do przeżycia.
No.
No. I lądujemy w mojej kostce mieszkalnej. Albo jak to kto nazywa.
No.
Dobrze, to ja sobie zenchantuję ten. Możesz mi...
Ja muszę miecz zrobić. Raz, dwa. Tutaj jak widzicie troszeczkę dobrałem sobie ulepszę zbroję.
O, tutaj mam jakiś dobry enchant, widzę.
Ochrona 4, ochrona 3, 4.
O, ej, zobacz, zobacz sobie, zobacz, zobacz, zobacz.
No, pokaż.
Ej, tylko mi go zaraz oddaj. Pokaż po prostu, co wypadło.
No, spoko. O kurde, ochrona 4, oddychanie 3, ale fart.
No, rzuć mi. To jest chyba najlepszy hełm, jaki można dostać.
Super. No.
Aqua Infinity, Protection, Respiration. Ho, ho, ho. Szaleję.
Ale ładnie.
Dobra, Wither Skeleton Skull sobie schowam do tej Ender skrzyni mojej.
Ups.
I mój łuk także. A to może pokażę jeszcze moją farmę kurczaków, co ty na to?
Dobra, już pokażę. Tylko muszę sobie mieczyk zrobić i zenchantuję.
Ona jest na górze tam. Tam ja sobie po prostu skoro nie mam łuku Infinity, to muszę mieć dużo kurczaków na strzały, które mi robią jajuszka.
Dobra, jeszcze enchantuję. Aha. Dobra, jedziemy. Uwaga.
W tym momencie połowę populacji już wyrżnąłem, bo potrzebuję...
O kurde, grabież 2, odrzut 2, zmora stawonogów, coś takiego, 4.
Tak, no to tak, no to zadajesz więcej obrażeń pajęczakom, ale masz też znowu więcej itemów ci wypada.
No. No i jeszcze jakieś...
Jak dla mnie całkiem dobre.
Odrzut 2.
Wiem, no to to jest, że ci odrzuca moby, nie?
Aha, no to spoko.
Dobra. Patrz, ej, patrz do skrzyni, ile ja już mam blaze rodów.
Nawet. Gdzie?
5 staków prawie.
No, ja bym zbierał, to też bym tyle miał.
No ja już tyle, tak tego nie potrzebuję. Dobra, wrzucę do skrzyni to, co mi zbędne. Dobra, i chyba to tyle teraz.
Dobra.
Co teraz zrobimy?
To teraz mieliśmy iść spelować tutaj teren dookoła, nie?
Tak.
Dobra. Tu...
Znaczy możemy jeszcze pokazać domki, bo się teraz sporo zmieniło.
Okej. Spoko.
Jak chcesz, na najciekawszy Peszka, chociaż on tam nie lubi, jak się mu włazi. Znaczy Nevercrackera.
A tam. Nie ma go. Dobra, Nevercracker to tutaj ma taki fajny domek.
Tak sobie las zbudował, że w ogóle nie wiadomo, czy to jest dom, czy coś innego.
Zalesiony. No. On ma tu jakąś drogę i nie niż mu tych liści.
Wiem, wiem, bo on specjalnie tak sobie to zrobił.
Czekaj.
Kurde, to jest taki labirynt.
<laughs>
Skurczybyk.
No.
Którędy do miasta? O, tu, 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 Andrzej.
Gdzie? Gdzie?
Tu.
Okej.
Tutaj. O, tu. Tu jest wejście, zobacz jaki spryciarz.
Aha.
Ale spryciarz.
Nieźle. <laughs> O.
I tu jest jakieś wyjście. Tutaj widzę, że to jeszcze buduje. O, okej.
Sprytne.
No bardzo sprytne.
Nieźle. Dobra, jesteśmy tutaj.
I tu jest jego ten, tu jest jego...
A co to jest?
Nie, w drugą stronę.
Co to jest?
To jest farma kakao jego.
Aha, okej. Spoko.
No, a tu jest jego chata. Ciekawe, czy da się stąd wyjść. Rzućmy okiem. Nie, nie da się wyjść. Widzę. Całe zalesione.
Czekaj, bo ja mam laga. Czekaj chwilę.
Spoko, nie ma sprawy. On ma tu bardzo... No.
Dobra, jedziemy dalej.
O, on tu ma zenchantowany te diaksowe rzeczy w skrzyni. Rzuć okiem tu. Całkiem fajne.
Aha.
Ale patrzymy, tędy się nie wydostaniemy, musimy tu wrócić tak samo, jak żeśmy tu przyszli.
Okiem.
Więc, panie Waldusiu...
A, okej. Dobra, spoko.
No.
No to jedziemy. O. Ej, ty trzeba mu to zamknąć, bo się skapnie.
Czy coś... Oj, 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 on jest taki okrutny.
Dobra.
Dobra, to ja sobie wrócę, ty też próbuj. Spróbuj sobie wrócić.
Dobra, lecę.
Kurczę, nie, naprawdę fajny pomysł miał z tym labiryntem.
No.
No. To jest chyba najwięcej, co się zmieniło na serwerze, jeśli chodzi o budowlę.
Tak.
Wieżę taką tą lawową, to w poprzednim odcinku właśnie pan Waldus pokazywał, budował.
Tak.
No i domek Osamy z takim drzewem wyrośniętym.
Czekaj. Tu jest jeszcze domek tego.
Reingara.
Nie aktach, nie. AC.
Acatka, acatka. Widzę, że mu pół domu wyleciało w powietrze.
AC. No właśnie, pół domu mu rozwaliło. Bo tutaj był taki gościu Reinhard, który trollował wszystkich.
No ale...
I wszystkie domki.
No i już bana ma.
Dobra, i tutaj pokażemy ten wybuch piękny.
Oczywiście.
No. Oto tutaj, to tutaj był największy troll. Pół domu się...
Tak.
To wszystko, co jest tutaj kamieniem, to wyleciało w powietrze.
Tutaj widać, Walduś. Za tą brzuską.
Tutaj też widać. <laughs> No, taki troll był, ładny. No.
No a twoja chata też przecież pół chaty wyleciał.
No, mi też pół chaty, tylko że sobie odbudowałem już.
A no, najlepszą zaletą mojej kostki, tego pół domku teoretycznie, bo nie można tego nazwać domkiem, jest to, że tam nie ma żadnych drzwi, ani płytek naciskowych, więc nic mi nie może wylecieć w powietrze.
No. No. Właśnie, tutaj jeszcze cmentarz doszedł, tu są zgony
A on Evercracker, trzeba mu dopisać zgona.
Milfin. Milfiny, Atchach, 1, Osama.
No w tym momencie zobacz, ile śmierci ma Reingard.
<laughs>
No ale tak, ty masz 15, tymczasowo prowadzisz zaraz po tym, po Reingardzie. Później Konik i ja jesteśmy na remisie. Później Osama, a później Milifine, Acat i Nevercracker jako pierwszy na razie, bo ma tylko jedną śmierć.
Okej, ja, no bo ja sporo, no. No to zmień mu tu.
Nie, nie zmieniajmy, zostaw. Później mu zmienimy co najwyżej.
Dobra. Dobra. No to lecimy.
No to ja myślę, że teraz powoli będziemy kończyć ten odcinek. Jeszcze tylko coś może pokażemy niewielkiego.
Dobra. To można jeszcze pokazać moją plantację tych marchewek.
Plantację.
No, plantację tam. Tutaj dwustakową plantację.
Dwustakową?
No, zobacz sobie. Dobra, tutaj jest takie malutkie.
No to widziałem.
I tutaj.
A, ładnie, ładnie. Wiesz co ja ci radzę? Zrób sam sobie kamienne półpłytki zamiast tego dirta, bo to tak średnio wygląda, wiesz?
No, dobra, to się dopracuje.
Mogę ci zebrać parę marchewek?
No spoko.
Tu ci wyrosło, he.
Tam tutaj są w skrzyni sporo. Yep. Trzy staki.
Dobra, ja chyba będziemy kończyć już.
Dobra.
Pożegnajmy się może tutaj, bo to fajnie wygląda.
Dobra.
No.
Łe.
Coś tu, dobra, się naprawi. No i co?
Dobra. No to dziękujemy za oglądnięcie filmu. Zachęcam bardzo do subskrybowania.
Tak.
Będzie więcej takich odcinków. Już niedługo wybieramy się do Endu.
Tak, jak najbardziej.
No i tyle. No jak możecie, dajcie łapkę w górę. No i dziękujemy. Narka.
Cześć.